Jak tutaj Polacy żyją, jak myślą o swojej polskości, jak rozmawiają, jakie są ich losy, czego tutaj doświadczyli na tych terenach, jak to było kiedyś, jak była tutaj Polska, jak było później.
Wspomnień dobrych nie zostało. Ale ponieważ jednak to była, choćby i moja, była młodość i było dobrze swego rodzaju, bo tak, no to i swoich jeszcze było tej młodzieży, jakoś tak, i wie pani co, że ja bym powiedziała, że ponieważ to była wojna i może nawet można byłoby liczyć na to, że takie, no, zdemoralizowani może mogliby być już. A jednak więcej było tej kultury, więcej, no, tej serdeczności, tego przywiązania, tego bliźniego nawet.
Pomiędzy ludźmi, tak?
Pomiędzy ludźmi, tak. Dlatego, że teraz to już w ogóle. Już ja nie wiem, do czego. No chyba tak trzeba. To chyba już doprawdy, że przyjdzie pewnie Chrystus ten już na ziemię, żeby <laughs> sądzić żywych i umarłych. I chyba tak będzie. Dlatego, że doprawdy swój swego nienawidzi. I jakaś taka zawiść, no, taka nieprzyjaźń. A przedtem tego nie było. I ponieważ to byli, no, i ludzie przeżywali strach. Ja pamiętam, moja mama, jeszcze do wojny wypisywaliśmy Rycerza Niepokalanej, u nas był portret Rydza Śmigłego, Mościckiego. To już jak ci nadchodzili, to Boże, nie wiedziała, bała się w piecu spalić, żeby w tym popiole nie znaleźli tego. O, tak człowiek drżał przed tym, ile to trzeba było przeżyć, ile to... Ale no, zapomniało się, zatarło się i tak żyło się i żyje.
Nie ma gorszej epidemii jak komunizm. Nie ma gorszej na świecie, nie ma. Żadnej wenerycznej choroby nie tak strasznej jak ten komunizm. Nie ma. To same straszne komunizm.
A jak tutaj było, jak trzeba było zakładać te kołchozy? Jak to się tutaj odbywało?
Wie pani, różnie. W różnych wsiach różni ludzie i różnie to było. Ludzie i płakali, i ludzie śmieli się. I od kiedy jeszcze płakali,
Oni sami mówili, jeżeli płacze, to znaczy jeszcze można cisnąć.
to jeszcze można zabrać od niego.
A już jak przyszedł i śmieje się, to już idź do drugiego.
To już u jego nic nie ma.
Już nic nie ma, on się śmieje. O jak był.
Bo tutaj ludzie mieli gospodarstwa.
Tak, tak. Chociaż no były większe, były mniejsze gospodarstwa, ale każdy żył, wie pani, każdy żył po swojemu.
Każdy miał.
Mój ojciec nie miał dużo hektarów. Ile to nasza gospodarka była?
No może jakich do 10
8 do 10 hektarów może tak.
Wcale nie mało.
Ale wie pani co, że żył dobrze. I prawda, u nas było tak, pamiętam, nas było dwoje, to ojciec mógł trzymać pastucha, który pasał nasze krowy. No i kiedy mama miała nas dwoje małych, to miała niańkę nawet. To pozwoliło na to. No ale ojciec był bardzo gospodarny. Bardzo gospodarny. U niego było wszystko w czas zasiane, w czas zebrane. Był bardzo porządnym człowiekiem. No chyba każdy o swoim ojcu tak chce powiedzieć. Ale ja naprawdę tak mówię, że tak było. I ja dzieciństwo bardzo mile wspominam, bardzo mile, bo nam było dobrze.
I ja przepraszam, Pani Alina, o tutaj cztery mieszkania.
Nam było dobrze.
W czterech mieszkaniach było 6 koni i 24 krowy. W czterech mieszkaniach. A teraz na całej wsi tylko 12 krów. Proszę bardzo. Jakie życie było, można było. I tej jednej krowy trzeba pomyśleć, jak to jej wytrzymać, żeby wytrzymać tą zimę.
A jak przekonywali, żeby do kołchozu się zapisać? Jak to?
Żadnego przekonania. Piszy i wsio.
Pod strachem.
A jakżeż, tylko.
Pod strachem, tak, tak.
Żadnej prośby na to nie było.
Było, wie pani, tak, że kiedy jeszcze do kolchozów, tak, kiedy jeszcze ja byłam tylko z mamą w domu, ojca już u mnie nie było.
Kontyngent ten jak był.
Ja o sobie będę mówić, bo tam po sąsiedzku to może ktoś inaczej to rozumiał, może inaczej to przyjmował.
Tak.
To myśmy z mamą tak, przychodzą takich, no, czterech, pięciu takich drabów z pistoletami. I może nawet dostać pistolet, położyć na stół. I ta mama moja wytrząsała wszystkie kieszonki, gdzie jakie miała, gdzie jakiego rubla, bo to trzeba było na ten zaim, bo to zbierali te pieniądze, wydawali takie te...
Obligacje.
No, nie wiem, jak to po polsku powiedzieć.
Obligacje. No, wygrywać na lotereję. Nie.
Jakby takie bilety...
Loteria.
Nie, nie loteria chyba.
Nie, to chyba raczej właśnie obligacje.
Obligacje, tak, tak, a bo tak, tak, tak.
Że państwo pieniądze zabiera i daje taki dokument, że zostało.
I co nam z tego było? Nam trzeba było na chleb. Nam trzeba było obrobić gospodarstwo jeszcze, bo nie było jeszcze kolchozów. No, za wszystko trzeba było zapłacić, prawda? U nas koń swój był, wszystko to było swoje, sprzęt ten gospodarczy, wszystko.
No już brata też nie było.
Ale brata już nie było, brat już był tam, w Polsce już on poszedł tam na wojnę, no. Do 45 roku on tam był, no, w общем, jak to się mówi, do pobiedy, do zwycięstwa nad Niemcami. I tak jakoś żyło się, nie wiem, jak to żyło się, jak to przeżyło się. I ja, mając takie dzieciństwo, dobre miałam dzieciństwo, bo miałam bardzo dobrych rodziców.
To ta jedna sąsiadka, znaczy nie mogła się rozliczyć, bo mąż umarł i dwoje dzieci, dwie córeczki i zachorowali szkarlatyną. To przyszli młócić, same młócić przyszli. Młócić, rozumiesz?
Tak, tak, oczywiście.
Cepami młócą, a on, ta gospodynia, u nas тут pistolet położył na stole i siedzi.
Nie masz prawa
I musiała siedzieć. Tam młócili, dzieci chore. O jakie przymusowe było to. Dzieci chore.
Wszystko przeżyło się.
Szkarlatyną. A jej trzymali to u nas, z pistoletem. I taki sąsiad tu nawet, który zapisał się od razu.
Do kolchozu.
Oddał do kolchozu. Oddał swoją krew dla diabła. Swoją duszę.
A potem musieliście pracować w kołchozie.
Ja nie pracowałam, bo myśmy pracowali.
My w kolchozie nie byliśmy.
Moja mama tylko pracowała z ciocią, a ja nie. Nie pracowałam. Pomagałam czasami, wymieniałam mamę, ale tak oficjalnie to nie należeliśmy do kolchozu, bo myśmy pracowali w Wawiórce ile?
No jak wróciłem z więzienia, ja trzymałem patent.
17 lat.
Pracowaliśmy oboje. I mąż, i ja.
Tak, i płaciliśmy za to, a jak otrzymałam tą rehabilitację, ja musiałam wstąpić do pracy, dlatego że nie było zaliczone, bo to uniewinili mnie, że żeby ten staż był zaliczony, ja musiałam stać na robotę. No i to w Wawiórkach chyba, że gdzie kościół.
Tak, gdzie kościół.
Tam ja 17 lat kierownikiem zakładu krawieckiego pracował i żona tam pracowała 17 lat. Do pensji. A już z pensji tak, A mieszkaliśmy Dojeżdżaliśmy.
A mieszkaliśmy tutaj. Mieszkaliśmy tutaj. I dojeżdżaliśmy, no.
Prawda, droga nie taka było
Było bardzo dużo przykrości. Nie wiem, jak to człowiek przeżył i teraz wie pani co, już na stare lata, jak sobie przypomnę, to myślę sobie tak. O Boże, i to było dobrze, bo człowiek był młody, zdrowy,
Miał siłę.
I to byłem przestępcą, że nie byłem kolchoźnikiem.
Miał siłę.
Takie nawet sąsiedzi niektóre byli, nazywali ja одиноличника кусок. Że to, no, osobny
Osobny, tak?
Tak, tak.
już, nie.
Odszczepieniec.
Odszczepieniec.
No, to ja już pracowałem jednakowoż, żona pracowała.
Żeśmy nie Nie poszli do kolchozu. Mama bardzo dużo cierpiała przez to, żeśmy no, mieszkali tu razem, a do kolchozu nie należeli.
Ale ziemię wam zabrali. Wszystko.
Zabrali.
Wszystko zabrali, i konia, i jakie plugi byli, Wszystko zabrali.
Cały sprzęt, wszystko, wszystko. Wszystko, co mieliśmy i mieliśmy i no wszystko, co było potrzebne w gospodarstwie, to mieliśmy.
Wszystko.
I od nas to wszystko zabrali.
Od wszystkich. To wstąpił, nie wstąpił, wszystkich zabrali.
No nie, tak, nie od nas, ale od wszystkich.
Od wszystkich zabrali.
Tak? Wstąpił, nie wstąpił, a zabrali i już.
Wyjątku nie było.
Nawet stodoly. I wie pani, że tak od nawet to było tak, że <laughs> już byliśmy parę lat dobrych w kolchozie, mama moja była. I nam w 1948 roku po śmierci ojca spaliła się stodola. Tu piorun strzelił w sąsiedni chlew i zapaliło się, no i spaliła się nasza stodola. I kiedy już, nie, męża jeszcze nie było, myśmy z mamą tylko to budowaliśmy nową stodolę. No, to było dużo, dużo trudności bardzo, ale to wszystko jakoś przeżyło się. No i wie pani, w kolchozie, już kolchoz, znaczy jak objął ten kolchoz, to stodoły wszystkie to były kolchozne, już nie nasze. Chociaż stało to na naszym podwórzu, ale to już nie nasze. I ot taki był, no, brygadir Nie wiem, jak to powiedzieć, ten, który taki był,
No, naczelnik tej wsi był.
Tak, tak.
kolchoz taki, wie pani, podzielony był na cząstki takie, no w każdej wsi, czy tam brygada taka, no.
Brygada, jak i teraz u niego też to samo.
No i coś tam rozgniewał się na nas i zamierzył nam to nasze nawet podwórko w te 30 setek, które mama mogła otrzymać na posadzenie tych kartofli, ziemniaków. Pani rozumie kartofle, tak, no.
Oczywiście.
No i <laughs> wie pani co, że zamierzył to, a tu trzeba przejeżdżać przez to podwórze bo do tej stodoły, bo zwozili zboże do stodół tych kolchoznych. To już nie nasza stodola liczyła się, a była duża stodola na dwoje takich drzwi, bo można było wjeżdżać i wyjeżdżać. No i ten brygadzier stoi tu przy tej stodole, a sąsiedzi, którzy tacy cwaniejsi, to krzyczą: pani Razmukowa, no, czy pozwolisz przejechać przez to podwórko?
Pilnuje, pilnuje, żeby jak wor, żeby nie ukradli. Przyjadę tu pod lipą i
No, bo wiedzą, że zamierzone to nam setki.
specjalnie.
Mieliśmy prawo nie pozwolić, no, ależ to przecież, no, co to wyrosło?
To tam zrobił ten brygadier, no, dał prawo jechać tamtędy, a tędy nie. Ale specjalnie jeszcze chłopi, które chcieli uszczypnąć jeszcze tego brygadiera, to przyjadę tutaj pod lipą stoję.
No. Podegrać jemu na nerwach. No.
Pani Rafalowa, to już Rafał nazywał się ojciec.
Mhm. Po ojcu. No.
Pani Rafalowa, pozwoli przyjechać.
Pozwolisz przejechać. To było, wie pani, oj, to tylko że przeżyło się. Dużo było, strasznie dużo było przykrości.
Ale wiecie Państwo, to jest zachwycające, jak znakomicie mówicie po polsku, naprawdę.
O, moja pani kochana, bez żadnej wprawy. Tylko to, co człowiek, ja już mówię, tak między sobą to też już, jeszcze za młodo to jeszcze tak, a teraz to tacy już jesteśmy oboje nerwowi, to i ja do niego tak mogę hurknąć.
Nie tylko, no, tylko naprawdę powiedzieć, to na matę nie rozmawiamy.
I on to do mnie może tak hurknąć, ale ja mówię, że tylko to, co zachowało się, że z dziećmi.
Nigdy w życiu.
A teraz dzieci mało bywają u nas, wnuki mało bywają, więc
Ale w domach rodzinnych mówiliście po polsku, tak? Nie tylko w szkole.
Oj, za polskich czasów. To tak, przeważnie, w
Za polskich czasów.
<laughs> no.
Z mamą, z ojcem mówili państwo?
naszej wsi przeważnie. No.
Czy za polskie, ja nie wiem jak u nich, ale u nas to zawsze po polsku.
Nie,
Rodzice moi nigdy do mnie nie odezwali się tak. Od po prostu tam, no.
nie w Draguciach do 39 roku to przeważnie w całej wsi naszej, bo też wieś jedna, druga różnica była.
Tak.
Ale w naszych tu w Draguciach przeważnie po polsku rozmawiali.
W domach, prawda?
Tak, w domu.
No i nie w każdym.
Mhm.
Prawie w każdym rozmawiali.
Nie w każdym, niestety nie.
Do 39. A już jak przyszła ta herezja,
No, ale
Spodnie.
Ale mówi pani, że wy mówiliście do swoich dzieci po polsku.
po polsku. I do wnuków.
Po polsku. Po polsku.
I mówią.
I mówią. I wnuki rozumieją, i wnuki rozmawiają po polsku. I ja bym powiedziała, i wie pani, jak na tutejsze możliwości, to dość poprawnie rozmawiają. Czytają.
I piszą, i czytają.
No i prawda, nie chodzili do szkoły na te lekcje, już kiedy można było, w Woronowie na przykład, w szkołach były takie fakultety, gdzie można było, znaczy, chodzić na ten polski język, to oni i ten starszy, który w seminarium uczy się, też nie chodził, a świetnie rozmawia po polsku.
Ale wcześniej to Ponury tutaj stacjonował, zdaje się, prawda?
No nie, on u nas nie pamiętam, może był kiedy, ale w tym czasie, kiedy on zginął, to nie. On, wie pani, był tam koło Sobakińc, tak, a teraz jak Pierwomajsk teraz się nazywa.
Pierwomajsk teraz.
Oni tam byli i tam właśnie czekali na jakiś, na kolei, na jakiś tam transport niemiecki i tam właśnie on zginął. No. I ostatnie jego były słowa do żołnierza, że pozdrówcie Góry Świętokrzyskie.
Bo on pochodził stamtąd.
Tak.
A potem po jego śmierci został tutaj przewieziony do Draguć, prawda?
Tak, trupy przewieziono do Draguć i tu w stodole, leżały te trupy w stodole tam u sąsiada i stąd, znaczy, tak, i stąd ich, znaczy, chowali, przewieźli do Wawiórki i ksiądz ich spotkał tu aż w końcu Wawiórki.
To nie. Trumny robili tu z drzewa.
I salwa była karabinowa na cmentarzu.
A pamięta pani ten dzień? Jak to?
Pamiętam dokładnie.
Proszę opowiedzieć, jak to.
Pamiętam, tylko już daty dokładnie to wie pani tej chwili nie pamiętam, ale to było latem jakoś. Gdzieś może tak, może w lipcu nawet. No, może nawet i w sierpniu, ale chyba w lipcu. No i wie pani, tu te trupy leżały.
Wszyscy wiedzieli, że w wiosce, że on zginął.
Tak. Tak, tak.
Wszyscy.
No nie wszyscy wiedzieli. Kto wie pani, myśmy wiedzieli, bo brat u mnie był w tym.
W OK.
W AK on był, należał do, no on był w grupie Lwa.
Wojsku.
Ależ oni, grupa ta też była tam, bo Lew właśnie w tej książce opisuje, jak tam Lew tam sprawnie to prowadził swoich żołnierzy do ataku i w ogóle. To jest bardzo ciekawa książka, ja ją częściowo czytałam, nie całą, częściowo czytałam. No i wie pani co, że przywieźli tych trupów, te trupy leżały tu w stodole, robili im trumny, tu sąsiedzi nasi robili trumny i potem na wozach ich wieźli do Wawiórki. A samoloty nisko, nisko latały niemieckie.
A był taki orszak, konduk ten żałobny, że wie pani, ja mówię, pierwsze wieńce były w Piaskowcach, a ostatnie jeszcze z Dragut nie wychodziły. Ja niosłam też z tu swoją sąsiadką taką, niosłam wieniec. Tak było kwiatów, dużo wieńców. I to tak przed wieczorem pochowali ich, była taka salwa karabinowa oddana im na cześć. Tam na wawelskim cmentarzu zostali pochowani. No i był wtedy i taki był Krzyś, grupa Krzysia od Ponurego, grupa, potem Ostoja, Lwa, do której właśnie brat mój należał, w grupie Lwa on był adiutantem Lwa. I wie pani, że bardzo dużo tu wojska było, bardzo dużo. I jakoś, jak ja mówię, jakoś Niemcy na to patrzyli o tak. Oni przecież dokładnie wiedzieli o tym.
I przeciw Niemców to było.
No. I przeciw Niemców to było.
I oni zginęli od Niemców te.
I jednak tak.
A od jednakowoż orszak Niemcy nie z jednego, ni jednego strzału nie było z samolotu.
Strzału nic, tak. A jeśli by to bolszewicy, to ja nie wiem, wie pani. Oni tę wioskę zrujnowali pewnie z
To zrównowaliby to wsio.
Nie uszanowaliby pogrzebu.
ziemi. Na pewno nie.
Nie, broń Boże.
To na pewno nie. Tak. Jakże oni mogliby uszanować w Piaskowcach, na pewno państwo opowiadali o tych, co to w Piaskowcach zginęli, o tym właśnie lesie piaskowskim. Piłami rżnęli.
To tu? Ty.
Mój ojciec chował tych trupów, nie wszystkich odwieźli do Radunia, a tu w lesie zachowane byli.
O tu w lesie.
No tak, tak, i tego.
Część do Radunia zawieźli. A tu, nie wiem, 13 czy ilu tutaj schowano tu w lesie.
I wie pani co, że... I prawda, no tacy ludzie, taka i ja może jestem, ja też już tak pierwiej szanowali te groby, tam otaczali trochę, no.
To wpierw przy drewnianym krzyżyki takie stawili, choć z drzewa takiego wyrąbanego drzewa.
A potem to już zrównowało się, wie pani, już tam zaczęli sadzić las ten nowy i tak już człowiek nie dał rady.
A potem zrównowało się, krowy tam chodzili. I teraz już faktycznie, żeby byli ci, którzy chowali tych trupów, oni nie odnaleźliby tych mogiłek.
No i tam już trudno znaleźć to miejsce. Ot. Ale całe to, no, to bardzo dużo było tu, tyle było wojska. Tyle było wojska, wszyscy zeszli się partyzanci.
To te, które odwiezione do Radunia, to prawdopodobnie nawet w gazecie
Teraz już
niedawno było pisane, Malewicz pisał, zastępca tego Grodzieńskiego Polskiej tej asocjacji. To pisze, że zwracali się kilka razy już do władzy rejonowej, żeby dali prawo odebrać, znaleźć te zwłoki, Przewieźć.
Zwłoki.
To żadnej odpowiedzi nie dali. Czekam, pisze, że czekamy na odpowiedź. Tam koło klubu, czy gdzie tam śmietnik zrobili
Na tych grobach.
na tych grobach. Śmieci wywożą. O jakie uszanowanie. Niby ta Rosja z Polską. A co ona... Brat brata strzelał. Syn ojca strzelał. Ojciec syna strzelał.
Dawali, wie pani, takiemu pjanicu pistolet, broń dawali, kradzionego konia, czy nawet zabranego.
O.
I jak to się mówi po rusku, chciał, pomiłował, chciał, rozstrzelał. No, takie były czasy.
Komuniści strzelali, oni, nie jeden teraz ten władca w Moskwie siedzi. Po łokci w krwi swojej braterskiej. Każdego ręce. A na Stalina, na Stalina. Co Stalin wiedział? Politruki te wszystko strzelali ludzie. U mnie parę razy był pistolet przy uchu. To Stalin mnie chciał zabić. Oj, żeby mnie opowiedzieć przez tych 10 lat, żeby ja to...
Słów już braknie, wie pani, człowiek już doprawdy nie ma tej wprawy nawet, nie ma tej wymowy, żeby to tak, no prawdziwie opowiedzieć, żeby to, bo trzeba znajdowywać już te słowa, dlatego że wyszły oni już z naszego tego i codziennego życia, może, że tak powiem. No i rzeczywiście, no co ja, wie pani, no 4 klasy miałam polskiej szkoły. No to pani sobie wyobrazi. Prawda?
Proszę tylko pomyśleć i pomyśleć, zastanowić się nad tymi słowami, co ja powiem. Miałem 20 lat. Ważyłem 36 kilo. Jeżeli próg 5 centymetrów wysokości, ja nie mogłem nogę przejąć. Ja musiałem podjąć. Poszliśmy, popędzili nas do wagonu tam drzewo to ładować. Pamiętam, do 46 roku byli razem kobiety i mężczyźni. Od 9 rano tam i stolowe i tam wszystko było razem. A po 9 wieczorem, znaczy już tam w tej zonie, jeszcze jedna zona i tam już siedział patrol i patrzył. My poszliśmy do tego wagonu, załadować ten wagon, przyszliśmy i musieliśmy iść do łaźni.
Bo kolacji nie dawali. I my do jednej łazienki sześć dziewczynek i sześć chłopców. Poszliśmy razem kąpać i my nie wiedzieli, że to dziewczynki, a dziewczynki, że chłopcy, bo nam nie o tym, my nie mogli, no proszę przedstawić sobie, 36 kilo. Na skóra tylko jednej kości byli, szkielety. I my 20 lat mając, kąpali się razem w tej łaźni. O, jak do czego doprowadzone byli ludzie. Każdy dzień popełnienie i popełnienie, tam przeszło 30 tysięcy, jakich było w tej kolonii. To każdy dzień wiozą i wiozą, wiozą i wiozą, popełniają. I każdy dzień na wozach zwalone jakieś 20-30, Gole, gole, tylko na ręku przywiązane takie deseczka.
Trup.
Razem zwalone te i kobiety, i mężczyźni wywożą tam za konbazu, tak nazywano po lagierom, za konbazu tam mogilki byli. Tam miliony, miliony ludzi. I swoich, ja już mówię, brat brata strzelił, ojciec syna, a syn ojca strzelił. Za ideę komunistyczną. Tak. Stalin o tym i nie wiedział. Brat brata. O jak było. I nie daj Boże, doszli do władzy teraz. I teraz to samo byłoby. I teraz to samo byłoby. Dla mnie, ja się nie boję już, może te słowa i nie jeden będzie słyszeć te słowa, który strzelał, może ojca, może brata, który żyje jeszcze. Ja się nie boję, ja mam 80 lat. Ja mogę powiedzieć, bo wpierw to nie mogłem powiedzieć.
Bałeś się, nie gadaj. Bałeś się.
No, ja już mówię, bałem się, bo nie mogłem powiedzieć tego, że bałem się. A teraz już mogę. Oni nic ze mną nie wezmą.
Bałeś się nie za siebie, to za dzieci bałeś
80 lat mam. Ja dzisiaj żyję, jutro gniję. Dopóki ta władza przyjdzie diabelska, to mnie już nie będzie.
Ale no teraz, teraz
Tylko że oni odwdzięczą się na wnukach i na prawnukach.
No właśnie.
Złodzieje. Daj Boże, nie doczekać nikomu, nikomu tej stalinowskiej systemy.
Okropne były czasy. Okropne.